Ju!
Maju!
O, dzień dobry! Wszystko w porządku? Wyglądasz, jakbyś wpadła na pająka.
<laughs> Dzień dobry! Prawie wpadłam na drzewo, ale nic się nie stało. Mam na imię Maja.
Bardzo mi miło. Monia z rodu Turkuci.
Co tu robisz?
Zbieram zapasy na zimę. Uwielbiam ziółka z tej łąki. Chowam je w norce pod ziemią.
Uć.
A to kto? Uuu, młodzieńcze, my się skądś znamy.
<laughs>
Wiem już, z balu na kretowisku. Tańczyłeś ze mną. Co za tancerz i dżentelmen.
Ja?
Wciąż mam kartofelka od ciebie w swojej norce. Moja norka! O, mamo!
Szukasz ziół? Leżą tu na ziemi, spójrz!
Zioła? Mówię o mojej norce, w której trzymam zapasy na zimę. Ojejku, ojejku, ojejku! O, moja norka, moje słodkie korzonki, kochane bulwy przepadły!
Co w nią wstąpiło? Chyba kompletnie oszalała.
Po upadku mogła stracić pamięć. Hej, gdzie ona jest? Spójrz, otwór! Maksio nie wykopałby tak dużej dziury. To robota Moni. Monia, wracaj! Pomożemy ci znaleźć twoją norkę!
Wiesz, tak sobie myślę, że brakuje jej paru klepek w głowie.
Biedna Monia, trzeba jej pomóc. Tylko gdzie ona się podziała? Coś się dzieje w mrowisku!
Pojmujesz w ogóle, że zniszczyłaś pracę, którą kompania wykonywała cały dzień? Coś ty sobie w ogóle myślała?
Co się dzieje?
Cześć! A kim wy jesteście?
Ta tutaj panna Turkuć ryje jak wściekła po calutkiej łące i wyrządza nam wielkie szkody, a w dodatku zniszczyła jeden z naszych spichlerzy. Niniejszym zabraniam ci kopać pod naszym mrowiskiem. Zrozumiano?